Wszystkie wojny Polski z Rosją. Numer jeden. Wojna Pskowska. Carstwo Rosyjskie podczas panowania Iwana czwartego Groźnego prowadziło agresywną politykę wobec swoich sąsiadów. W końcu ekspansja Rosji natrafiła na Rzeczpospolitą, rządzoną przez Stefana Batorego. Polska akurat toczyła wojnę ze zbuntowanym Gdańskiem. Stefan Batory podczas jego panowania doskonalił i modernizował wojsko, którym perfekcyjnie dowodził. Ostatecznie, po kluczowych porażkach Rosji w bitwie pod Kiesią i Połockiem zaczęły się negocjacje. Stefan Batory chciał iść dalej w Rosję, ale umiera w tysiąc pięćset osiemdziesiątym szóstym roku na niewydolność nerek. Numer dwa. Wojna Moskiewska. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym czwartym roku car Iwan czwarty Groźny umiera, a w Rosji rozpoczyna się kryzys zwany Wielką Smutą. Kraj dzielą konflikty wewnętrzne i spory o władzę. Tą sytuację postanawia wykorzystać Rzeczpospolita i w niedługim czasie rozpoczyna się oblężenie Smoleńska. Tymczasem nowy car, Wasyl Szujski, rozprawił się z buntownikami i wysłał łączoną armię rosyjsko-szwedzką na Smoleńsk. Król Zygmunt trzeci Waza na te wieści wysłał hetmana Stanisława Żółkiewskiego w kierunku Moskwy i po zwycięskiej bitwie pod Kłuszynem Polska zajmuje Moskwę. Jednak brak pomocy i oblężenie Rosjan sprawiły, że po dwóch latach Polacy opuścili Moskwę i zawarty został pokój w Dywilinie, na rzecz którego Polska osiąga milion kilometrów kwadratowych. Numer trzy. Wojna Smoleńska. W Polsce po śmierci Zygmunta władzę obejmuje jego syn Władysław. Dobiega końca rozejm dywiliński i Rosja ma zamiar to wykorzystać. Michał pierwszy Romanow unowocześnia wojsko i kieruje się na utracony Smoleńsk. Po jakimś czasie oblężenia przybywa odsiecz z samym królem Władysławem na czele. Po decydującym starciu Rosjanie wycofują się nękani przez kozaków zaporowskich sprzymierzonych z królem. Po krótkim czasie walk Rosja podpisuje rozejm polanowski o wiecznym uznaniu ziem zajętych w wojnie moskiewskiej i rezygnacji Władysława z tytułu cara. Numer cztery. Wojna Ukraińska. Rozpoczynają się niezadowolenia na zaporowskiej Ukrainie, co doprowadza do powstania Chmielnickiego. Kozacy po sojuszu z Tatarami krymskimi na początku wygrywają z Polakami, jednak nadchodzi zima, a Polacy zaczynają wygrywać. Przywódca powstania, hetman kozacki Bohdan Chmielnicki, zdaje sobie sprawę z zagrożenia i zawiera sojusz z Rosją. Carat zajmuje terytorium hetmanatu i dużą część terenów Litwy.
W międzyczasie najechała nas Szwecja, pustosząc jak najwięcej miast i wsi. Jednak po przejściu na działania partyzanckie i zwycięstwie pod Częstochową, Szwedzi zaczęli się cofać, a z Rosją zawieramy niekorzystny pokój w Andruszewie. Numer pięć. Wojna o sukcesję polską. Po śmierci króla Augusta drugiego Mocnego rozpoczęła się w Polsce rywalizacja o władzę. Z jednej strony był August trzeci Sas, a z drugiej Stanisław Leszczyński. Oficjalnie na wolnej elekcji szlachta wybrała Stanisława Leszczyńskiego. Ale August trzeci Sas dogadał się z Rosją i zrobił osobną elekcję, na której wybrano jego. Augusta poparła jeszcze Austria i Saksonia, a Stasia Francja, Hiszpania i Bawaria. Rosja po jakimś czasie walk zajęła Warszawę, a w roku tysiąc siedemset trzydziestym szóstym Leszczyński abdykował i na tronie zasiadł August trzeci. Numer sześć. Wojna Barska. Rosja powiększa swoje wpływy w osłabionej Rzeczpospolitej i usadza na tronie Stanisława Augusta Poniatowskiego. Nowy król nie ogarnia i wprowadza zmiany ustrojowe, które ograniczają złotą wolność szlachty. Wzbudziło to opór magnaterii, który Rosja chce stłumić siłą i wysyła do Polski armię. Szlachta zawiązuje Konfederację Barską i stawia opór Rosjanom, głównie na Wileńszczyźnie i w Częstochowie. Mimo to Rosjanom udaje się pokonać szlachtę. Porażka konfederatów barskich prowadzi do pierwszego rozbioru Polski. Numer siedem. Wojna Targowicka. Po pierwszym rozbiorze Polski szlachta jak i król trochę się ogarnęli. Zostaje ustanowiona konstytucja, zniesione zostało liberum veto i zostaje zawarty sojusz z Prusami. Naprzeciw konstytucji staje caryca Katarzyna i rozpoczyna się wojna. Polska dysponowała dobrymi przywódcami, takimi jak Poniatowski czy Kościuszko, ale Rosjan było za dużo. Rosjanie zepchnęli Polaków za rzekę Bug i mimo że dalsza walka była możliwa, Stanisław August kapituluje przed Rosją. Wojna Targowicka bezpośrednio prowadzi do drugiego rozbioru. Numer osiem. Wojna Kościuszkowska. Po przegranej wojnie w obronie konstytucji i drugim rozbiorze w Polsce rozpoczyna się kryzys gospodarczy. Mimo tego Polacy nie zgadzają się na trzeci rozbiór i zaczynają powstanie w Krakowie. Tadeusz Kościuszko mianuje się na naczelnika powstania i rusza na Warszawę. Do wojny przeciwko Polsce dołączają Prusy, którzy wraz z Rosjanami oblegają zajętą przez Kościuszkę Warszawę.
Jednak mimo przewagi liczebnej Kościuszce udaje się obronić stolicę. W najbliższym czasie nowa armia rosyjska prowadzi ofensywę ze strony południa. Kościuszko chce ją powstrzymać, jednak przegrywa w bitwie pod Maciejowicami i dostaje się do rosyjskiej niewoli. Nowy naczelnik Tomasz Wawrzecki ma mniejszego skilla od Kościuszki i Rosjanie zajmują prawobrzeżną Warszawę, po czym powstanie kapituluje. Po klęsce insurekcji kościuszkowskiej następuje trzeci rozbiór Polski. Rzeczpospolita znika z mapy na sto dwadzieścia trzy lata. Numer dziewięć. Wojna listopadowa. Po wojnach napoleońskich Królestwo Polskie trafiło pod kontrolę Rosji. Kongres Wiedeński, kończący wojny napoleońskie, ustanowił polską konstytucję, którą Rosjanie notorycznie łamali. W roku tysiąc osiemset dziewiętnastym wprowadzona została cenzura dla prasy i zakazano działalności masonerii. Rozpoczęły się prześladowania polskich organizacji niepodległościowych. W roku tysiąc osiemset dwudziestym ósmym w jednej z warszawskich uczelni porucznik Piotr Wysocki założył sprzysiężenie przeciw Królestwu Kongresowemu i rozpoczęło się powstanie listopadowe. Polakom udało się opanować Pałac Belwederski i zdobyć rosyjski arsenał. Utworzony został rząd tymczasowy, którego prezesem został Adam Jerzy Czartoryski. Rosjanie przeprowadzili wtedy mobilizację korpusu feldmarszałka Iwana Dybicza, żeby stłumić powstanie. Naczelne dowództwo nad siłami polskimi obejmuje Jan Skrzynecki, jednak po przegranej w bitwie pod Ostrołęką Polacy przechodzą w działania partyzanckie. Ostatni duży oddział polski zostaje internowany w Prusach, a powstanie listopadowe upada. Numer dziesięć. Wojna styczniowa. Od upadku powstania listopadowego w Polsce przeprowadzano przymusowy pobór do armii rosyjskiej. Spowodowane było to wybuchem wojny krymskiej pomiędzy caratem a koalicją antyrosyjską. W przegranej Przegrana Rosji w wojnie krymskiej odsłoniła słabości caratu, a cele reformatorskie nowego cara uznane zostały jako słabość. W dodatku rozwój organizacji partyzanckich w królestwie doprowadziły do wybuchu kolejnego powstania. Utworzony został rząd tymczasowy i rozpoczęła się wojna. Polakom udaje się zająć część tak zwanej szosy brzeskiej i kolei petersburskiej. Jednak powstańcy przegrywają w bitwie pod Siemiatycką i pod Opatowem i schodzą do działań partyzanckich. Po jakimś czasie członkowie rządu tymczasowego, który z czasem przemienił się na rząd narodowy, zostają zabici przez Rosjan. Powstanie styczniowe upada.
Numer jedenaście. Wojna bolszewicka. Niemcy podczas pierwszej wojny światowej walczyli między innymi z Rosją, która utraciła bardzo dużo terenów. Niemcy na ziemiach wschodnich ustanowili marionetkowe państwa, w tym Polskę. W dzień zakończenia Wielkiej Wojny z rąk Rady Regencyjnej dowodzenie nad wojskiem przejmuje Józef Piłsudski. Rosja już komunistyczna anuluje traktat brzeski i rusza na zachód, zając wschodnią Europę. Tymczasem Polska chce wywalczyć sobie jak najwięcej terenu i rusza na wschód. W wyniku ofensywy Polska zajmuje Wilno, Lwów, a nawet Mińsk i Kijów. Jednak Rosja sowiecka po pokonaniu w wojnie domowej białych Rosjan wszystkie jednostki kieruje na zachód. Polacy wycofują się aż do Warszawy, gdzie generał Tadeusz Rozwadowski opracowywuje plan pokonania bolszewików. Po ataku na flankę bolszewików w Bitwie Warszawskiej Armia Polska znowu idzie na wschód, a Sowieci kapitulują. Polska otrzymuje Lwów, Wilno, Nowogródek, Polesie i Stanisławów. Numer dwanaście. Wojna wrześniowa. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym Rosja Radziecka i Trzecia Rzesza podpisują pakt Ribbentrop-Mołotow o wspólnym podziale Europy Wschodniej. We wrześniu Niemcy przypuszczają atak na Polskę. W krótkim czasie rozpoczyna się oblężenie Warszawy. Sowieci wtedy zajmują wszystkie ziemie wschodnie bez większego oporu Polaków związanych na zachodzie. Polska zostaje podzielona, a na jej miejsce wchodzi generalne gubernatorstwo pod kontrolą Niemiec. No, w końcu, następny odcinek zrobiony. Chwila. A to co?